Jakiś czas temu na kanale pokombinowaliśmy trochę z Legionem Go, na którym wstępnie zainstalowany jest system Windows, dlatego przetestowaliśmy go, sprawdziliśmy wyniki, a następnie na to samo urządzenie trafił bazzite i SteamOS. A tak swoją drogą, jeżeli nie chcecie przegapić podobnych filmów, to warto subskrybować kanał. Dużo osób jeszcze nie subskrybuje, dlatego pora to zmienić. Ten materiał, o którym wspomniałem i który wciąż możecie zobaczyć na kanale, bo on się nigdzie nie wybiera, był dla mnie po pierwsze bardzo dobrą zabawą. Po drugie, mogliśmy zobaczyć, że rzeczywiście system jest w stanie wpłynąć na wydajność samego sprzętu, aczkolwiek był on też jasnym dowodem na to, że jeżeli chodzi o takie handheldowe doświadczenia, to czy to SteamOS, czy też bazzite wypadają wyśmienicie. Ale to nie znaczy, że Windows nie ma swoich zalet. Oczywiście, że ma. Przede wszystkim to uniwersalny system, który wszyscy znają z komputerów osobistych. Mamy nawet łatwy dostęp do Game Passa. Znicz dla jego niskiej ceny w ogóle możecie postawić w komentarzu. Poza tym znacznie łatwiej o działanie gier starszych, emulacje czy o działanie gier sieciowych, na przykład wykorzystujących anti-cheata i generalnie łatwiej na Windowsie zagrać w każdą sieciówkę z marszu. To samo tyczy się wielu aplikacji, które na Windowsie odpalimy. No Windows, chcąc nie chcąc, jest systemem do wszystkiego, podczas gdy SteamOS jest bardziej ukierunkowany na graczy. Potwierdza to również, jakby nie patrzeć, tryb pulpitowy, który na Windowsie jest znacznie prostszy, podczas gdy na SteamOSie będzie on przede wszystkim łatwy i intuicyjny dla osób, które już wgryzły się trochę w Linuxa. Ale co gdyby połączyć siły i zalety tych systemów? Co gdyby wykonać dual boota na takim urządzeniu? Wydaje mi się, że nie ma sensu gdybać, dlatego po prostu to zróbmy na Legionie Go S, czyli nowszej konsoli od Lenovo, ale zanim to zrobimy, skupmy się na tym, czym to urządzenie tak naprawdę jest. Nasz dzisiejszy pacjent to Legion Go S z systemem Windows jedenaście Home, zainstalowanym wstępnie. Do tego dochodzi procesor Ryzen Z dwa Go, no i szesnaście gigabajtów RAMu. Ogólnie nie jest to też łatwy zawodnik z przyczyn oczywistych, mianowicie nośnik danych wbudowany to pięćset gigabajtów, więc jeżeli rozpatrujemy dwa systemy, to moim zdaniem od razu warto mieć kartę pamięci, którą wrzucicie sobie w slota. Generalnie nie jest to za wiele miejsca, jeżeli patrzymy, że chcemy mieć tutaj dwa systemy oraz jeszcze kilka zainstalowanych gier, dlatego też zaznaczam, że jeżeli tylko wasz handheld wam to umożliwia i przy okazji chcecie się trochę pobawić, mieć więcej miejsca, no to wtedy zawsze nośnik danych można zmienić na większy, jedno bądź dwuterabajtowy. Taki dwuterabajtowy spokojnie powinien wystarczyć, aczkolwiek no jest to kombinowanie, rozbieranie konsoli, co nie zawsze jest łatwe, dlatego robicie to na własną odpowiedzialność, żeby nie było, że nie ostrzegałem. Aby wykonać wszystkie niezbędne kroki, no to najpierw musimy pobrać najistotniejsze aplikacje. I od razu uprzedzam, ten materiał może nie będzie najdynamiczniejszy, ale jednocześnie wiem, że ostatnio w materiale nie wszystko mogło być idealnie czytelne, idealnie widoczne, dlatego dzisiaj statyczny kadr, ale też dobre pokazanie tego, co dzieje się na ekranie. A tak swoją drogą wszystkie linki dotyczące aplikacji, które za chwilkę będziemy pobierali, znajdziecie w opisie, czy to te potrzebne do instalacji systemu, czy też właśnie sam system w postaci Bazzite'a Jego też znajdziecie pod spodem. Najpierw pobieramy system. W moim wypadku jest to właśnie bazzite O S. Nie ma tutaj jakiejś większej filozofii. Wchodzicie w linka z opisu, no i pobieracie. Zapytacie jednak, czemu bazzite? Ponieważ przy naszym ostatnim podejściu do różnych systemów wydawał on się być systemem ciekawszym, bardziej rozbudowanym i jednocześnie mającym właśnie kilka opcji, które w fajny sposób pozwalają zarządzać zasobami konsoli. Dlatego padło właśnie na niego. Kolejna aplikacja, która nam się przyda, to Balena Etcher. Z Etchera korzystaliśmy także ostatnio. Pozwalał on utworzyć nośnik na przykład z obrazem SteamOS-a czy też Bazzite'a na pendrive'ie. Ostatni w kolejce na ten moment jest I M Magic Partition Resizer. Jest to narzędzie, które pozwoli nam zmienić rozmiar partycji i uwolnić część miejsca w momencie, kiedy mamy już zainstalowany system Windows na naszym urządzeniu. Jego pobieracie i automatycznie polecałbym go zainstalować. Zapytacie, czy coś jeszcze będzie Wam potrzebne. Przede wszystkim ładowarka, poza tym klawiatura. Klawiatura, którą będziecie mogli podłączyć przewodowo do urządzenia. Myszka nie jest obowiązkowa w żadnym wypadku, bez niej sobie poradzicie. Poza tym pendrive, na którym będziecie mogli utworzyć nośnik danych. No i jeszcze jedna rzecz, mianowicie hub U S B, z którego będziecie mogli skorzystać, ponieważ te dwa porty w Legion Go S są bardzo blisko siebie. Jeżeli włożycie pendrive'a, to niestety będzie problem z podpięciem ładowarki, także to wszystko warto mieć przygotowane, warto mieć pod ręką. Jeżeli wszystko mamy już pod ręką, to można przejść do działania. Najpierw wykonajmy nośnik danych z Bazzite'em. Wkładacie zatem pendrive'a do naszej konsoli, następnie uruchamiacie Etchera, no i w okienku, które Wam wyskakuje, najpierw wybieracie plik z obrazem naszego Bazzite'a, a kolejny krok to wybór nośnika danych, na którym całość flashujecie. I ten proces, chcąc nie chcąc, na naszym maluszku trochę potrwa, więc możecie sobie zrobić kawkę, herbatkę, bądź też obejrzeć odcinek serialu. Gdy ten krok się powiedzie, możemy zabrać się za dzielenie partycji. Wchodzimy zatem w program I M Magic Partition Resizer, który wcześniej zainstalowaliśmy. Klikamy na dysk, który chcemy podzielić, w naszym wypadku jest to dysk C, no i wybieramy opcję Zmień rozmiar, przenieś partycję. Tam poprzez przeciągnięcie paska z prawej strony dobieramy interesujący nas rozmiar. Ja stawiam na dwieście pięćdziesiąt gigabajtów plus minus na każdy system, no i następnie klikamy OK, a później zastosuj zmiany. Konsola wówczas wykona polecenie, zresetuje się i po ponownym uruchomieniu wystarczy spojrzeć albo w mój komputer, albo też ponownie w program, czy partycja została podzielona. I teraz w zasadzie możemy przejść do instalacji systemu, ale zanim to zrobimy, warto odrobinkę pogrzebać w samym BIOSie. Od razu uczulam, że warto mieć najnowszy BIOS na naszej konsoli, więc wejdźcie na stronę producenta, znajdźcie odpowiednie pliki oraz instrukcje, które na pewno tam będą obecne, no i wtedy BIOS zaktualizujecie bez problemu. Teraz przechodząc już do uruchamiania samego BIOSu, musimy przytrzymać przycisk głośności, no i jednocześnie kliknąć ten włączenia. Wówczas wyświetli nam się menu, z którego wybieramy BIOS Setup. Następnie więcej ustawień, no i wtedy przejdziemy do całego BIOSu. Tutaj po lewej stronie musimy kliknąć w zakładkę Security, a później poszukujemy sekcji Secure Boot. Jeżeli to Secure Boot jest ustawione jako Enabled, no to zmieniamy je na Disabled. Teraz możemy zapisać te ustawienia, wyjść, no i poczekać na rozruch systemu.
No i teraz nadszedł ten moment, więc najpierw wpinamy zasilanie do naszej konsoli, żeby podczas instalacji nam nie padła. Wpinamy przejściówkę w formie huba U S B, no i do niego podepniemy sobie pendrive'a, na którym znajduje się wcześniej przygotowany nośnik. Co dalej trzeba zrobić? Oczywiście wyłączyć konsolę oraz uruchomić ją w taki sam sposób, jak to robiliśmy ostatnio, czyli przytrzymujecie przycisk głośności, no i klikacie włącz, a wtedy, gdy znowu wyświetli Wam się to okno wyboru opcji na białym tle, no to klikacie boot menu i tam sięgacie po naszego pendrive'a, który na pewno się wyświetli. Następnie powinniśmy zobaczyć skromne napisy. Interesuje nas ten na samej górze, czyli install. Tutaj najlepiej użyć klawiatury, ponieważ z palca może być, że tak powiem, ciężko. Po całym procesie zaczytywania plików powinniśmy dostać okno, w którym wybierzemy język, a dalej już okno, gdzie interesują nas trzy opcje. Przede wszystkim sieć i nazwa komputera, gdzie łączymy się z naszą siecią Wi-Fi. Zróbcie to tu i teraz. Poza tym wchodzimy w użytkownika, no i tutaj wpisujemy nazwę oraz hasło. Hasło, z którego później będziemy kilkukrotnie korzystać, więc radzę sobie je zapamiętać lub zapisać. Ostatni cel podróży to miejsce docelowe instalacji. Klikamy w nie i zobaczymy dysk. Zaznaczamy go i w kolejnym kroku stawiamy kropkę przy konfiguracji zaawansowanej. Zrobione? No to klikamy gotowe. I teraz, moi drodzy, bądźcie uważni, bo zaczynają się kroki, które wymagają odrobiny skupienia, więc wszystkie komendy, które trzeba będzie wpisać, postaram się Wam również wyświetlić na ekranie. Przed nami okno partycjonowania, które wymaga trochę czasu. Wybieramy partycję oznaczoną jako wolne miejsce. Następnie klikamy plusik, tutaj zaznaczamy system plików E F I. W punkt montowania wpisujemy ukośnik boot ukośnik E F I. Zmieniamy system plików z G I B na M I B, no i wpisujemy trzysta. Klikamy OK. Jedno z głowy. Powtarzamy czynność. Klikamy wolną przestrzeń, plusik, teraz system plików to E X T cztery. W punkcie montowania wpisujemy ukośnik boot, zostawiamy rozmiar plików jako G i B, a w rozmiarze wpisujemy jeden kropka zero. No i znowu wybieramy wolną przestrzeń, a następnie klikamy plusik. Tutaj system plików to B T R F S. I tyle. Klikamy OK, nic więcej nie zmieniamy. W tym momencie z lewej strony powinien nam się wyświetlić wolumin. Wolumin o nazwie B T R F S. Klikamy w niego, klikamy plusik. W okienku tutaj nie zmieniamy nic poza wpisaniem ukośnik w punkcie montowania. I to tyle. Teraz znowu plusik i w punkcie montowania wpisujemy ukośnik V A R i zapisujemy. No i przeszliśmy do tego ostatniego momentu, kiedy znowu klikamy plusik w naszym woluminie i teraz w punkcie montażu wpisujecie ukośnik V A R ukośnik H O M E, czyli Home. W tym momencie możemy już kliknąć gotowe. Z automatu wyskoczy nam lista zmian, którą warto by było zweryfikować, więc rzućcie okiem, czy u Was wygląda ona dokładnie tak samo jak u mnie. Jeżeli tak, to możemy wszystko zaakceptować i rozpoczynamy instalację. Ta znowu trochę potrwa, nawet dłuższe trochę, bo szczerze mówiąc to udało mi się podczas tego procesu instalacji raz rozładować kamerę, wymienić baterię, zgrać wszystkie pliki i instalacja nadal trwała. Po zakończeniu restartujemy urządzenie, na niebieskim ekranie bootowania klikamy Continue, no i czekamy, aż system zostanie przygotowany. W zasadzie w tym momencie pojawia nam się już okno SteamOS-a, gdzie musimy wszystko sobie skonfigurować, strefa czasowa, logowanie i tak dalej, i tak dalej.
No i temat mamy załatwiony. Jakby się tak uprzeć, no to tu i teraz mamy już na tej konsoli wykonanego dual boota. Wystarczy tak naprawdę podczas każdego uruchomienia najpierw przytrzymywać przycisk zgłaśniania, następnie klikać przycisk uruchomienia, no i w opcji boot wybierać odpowiedni system. Aczkolwiek można to zrobić znacznie przyjemniej, znacznie łatwiej i dzięki temu te doświadczenia z uruchamiania samej konsoli będą jeszcze bardziej konsolowe, a przede wszystkim wybór systemu będzie znacznie wygodniejszy, dlatego teraz to zrobimy. Klikamy menu, zasilanie, przełącz na pulpit. W międzyczasie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to huba i pendrive'a możecie już sobie odłączyć. W pulpicie uruchamiamy przeglądarkę i wpisujemy w niej to, co widzicie na ekranie, czyli J L O B U E dziesięć. Klikacie Enter i wyświetli Wam się GitHub, a przynajmniej dla mnie GitHub jest delikatnie przerażającym miejscem, ale spokojnie każdy z Was sobie z tym tematem poradzi. Na wyświetlonej stronie jedziecie trochę do dołu, do zakładki Future Plan, gdzie znajduje się hiperłącze, w które warto kliknąć. Tam otworzy nam się strona GitHuba, szukamy kodu instalacyjnego do Bazzite'a i go kopiujemy. Teraz możemy już otworzyć terminal w naszym systemie. Tutaj wklejamy skopiowany kod, klikamy Enter, no i wpisujemy hasło, które wcześniej sobie ustawiliśmy, a później znowu Enter. I ten proces znowu może wyglądać na odrobinkę skomplikowany oraz mogą pojawić się pewne wątpliwości, szczególnie, że na przykład u mnie, być może u Was też się coś takiego zadzieje, kiedy wpisywałem hasło, no to ono się nie wyświetlało, po prostu ten kwadracik, gdzie powinno być wyświetlane hasło, cały czas był w jednym miejscu. Odkryłem to troszkę przypadkowo, ponieważ wpisałem randomowe litery, kliknąłem Enter i okazało się, że one zostały zaczytane. Wtedy wpisałem hasło, no i proszę, wszystko działa, więc jeżeli hasło Wam się nie wyświetli, to po prostu warto je wpisać, kliknąć Enter i powinno być zaczytane. Gdy wszystko zatwierdzicie hasłem, proces się zakończy, a konsola sama się zrestartuje. Po restarcie znowu wchodzimy w tryb pulpitu i zobaczymy na pulpicie nową ikonkę, pod którą jest napisane między innymi Refined. Możemy tutaj skonfigurować nasz bootloader, od tła przez ikonki dla Windowsa i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ikonki czy tła możecie sobie zmienić dowolnie, natomiast moim zdaniem warto skupić się tutaj na jednym okienku, mianowicie pojawia się tam timeout, które standardowo jest ustawione na pięć sekund. Jest to te pięć sekund, które będą nam umożliwiać wybranie konkretnego systemu, dlatego też warto podczas dual boota mieć troszkę więcej czasu moim zdaniem i ja na przykład wpisałem tam dziewięćdziesiąt dziewięć sekund, no bo czasami możemy się delikatnie zagapić, czasami po prostu nie zauważymy, że ten system już się uruchomił, no i lepiej mieć tego czasu odrobinę więcej, żeby móc sobie przeklikać, czy to między Windowsem, czy też Bazzite'em. Jeżeli już jesteśmy usatysfakcjonowani z naszych ikonek, z naszego tła, czy też czasu, no to klikamy Install Refined i w odpowiednim momencie, gdy instalacja sobie tego życzy, wpisujemy hasło. Dalej wchodzimy w nasze pliki pobrane Refined Bin i uruchamiamy Refined Install. Wybieramy pierwszą opcję i dwukrotnie wpisujemy nasze hasło w wyskakujących oknach. Jeżeli to zrobicie, no to ten folder możemy zamknąć, no, no i w oknie, które do tej pory nam zostało, związane z aplikacją Refined, klikamy najpierw Create Config, a następnie Install Config. I temat załatwiony. Możecie uruchomić swojego Legiona, na którym startowo wyświetlą się dwa systemy do wyboru. Może się jednak zdarzyć tak, że po wykonaniu tych wszystkich kroków i ponownym pierwszym uruchomieniu konsoli Zobaczycie pewien error. Error dotyczący złej rozdzielczości, która jest nieobsługiwana, no i wtedy trzeba kliknąć jeden przycisk na klawiaturze, ażeby uruchomić faktycznie wybór systemu w formie graficznej, którą ustawialiśmy. No i jeżeli tak się zdarzy, to na to też mam sposób. Aby temu zapobiec, musicie edytować jedną linijkę w pliku konfiguracyjnym Refined. Żeby to zrobić, wchodzicie w ścieżkę, którą w tym momencie wyświetlę Wam na ekranie. Plik, do którego dotrzecie, przede wszystkim będzie wymagał praw administratora, więc musicie wpisać hasło, a następnie dokonujecie zmian w edytorze tekstowym. Tam w linijce, gdzie zobaczycie rozdzielczość dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset prawdopodobnie, musicie wpisać tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Kończąc dzisiejszy materiał, wiem, że to generalnie nie był najbardziej porywający i dynamiczny film, ale jednak istotny, jeżeli chcemy faktycznie dobrze wykonać tą robotę, no i łączyć przyjemne z pożytecznym, a tym ostatecznie są dwa systemy na jednej konsoli. Jeżeli więc będziecie mieli jeszcze jakieś pytania dotyczące tej całej procedury, no to piszcie koniecznie w komentarzach, no i też w komentarzach możecie proponować kolejne czynności, które możemy wykonać właśnie na takim handheldzie, na tym albo na innym, także propozycje są wasze, lajki również, jeżeli całość Wam się spodobała, subskrybujcie ten kanał, o tym nie zapomnijcie, a ja się z Wami żegnam i idę montować ten film. Mam nadzieję, że to wyjdzie wszystko spoko i czytelnie. Trzymajcie się. Cześć.